Kolejna środa i kolejny raport z bocianich gniazd. Upłynął on pod hasłem Bociania majówka. Już od kilku dni wypatrujemy pęknięcia jajek wysiadywanych przez Arcika i Profesję. Dziś mija 33. doba od zniesienia pierwszego jaja. Właśnie tyle potrzeba, aby pierwsze pisklaki się wykluły. Na razie głęboki dołek w gnieździe uniemożliwia baczną obserwację, ale lada dzień powinny się tam pojawić pierwsze łebki. Internauci zachodzą w głowę, ile jaj jest w bocianim gnieździe w Raszkowie. Niektórzy, w tym także my, doliczyliśmy się aż 6, ale na tę chwilę możemy z całkowitą pewnością stwierdzić, że jest 5 sztuk. Wszystkie mają się dobrze i są stale doglądane przez Raszka i Zośkę. Wszystkie informacje na temat życia dwóch bocianich rodzinek można znaleźć po pierwsze na portalu www.bociany.tv, ale także na Bocianim Forum. Najświeższe newsy zamieszczamy na naszym facebookowym profilu, a filmiki zaś na kanale YouTube.